To już ostatni odcinek z naszej wyprawy do Albanii. Musicie nam wybaczyć, ale trzy dni naszego powrotu to walka z pogodą. Wracaliśmy w ciągłym deszczu z nie najlepszymi humorami.
Dzień z przygodami. <laughs> A po wszystkich widać.
dziewięć stopni, yy, boczny wiatr taki, że przestawia z pasa na pas.
No, ja nie wiem, ile ten wiatr ma, ale, ale dużo na godzinę.
Szybciej niż my jedziemy na pewno.
No, osiem dziewięć stopni, do tego awarię motocykla. W sensie y, nie wiemy jeszcze do końca, ale wydaje się, że Afryka jednak ładuje. Chyba że za małym prądem i się okaże później, że jednak jest, jest ta kwestia. Ale póki co ładuje, przemieniliśmy akumulatory i odpaliłem na stacji po raz kolejny i kolejny i kolejny i kolejny, więc...
A z kolei moja nie odpala.
No tak, no bo, no bo ma mój akumulator.
Czyli moja ładuje, ale nie ma co ładować, bo jest ten, albo cela oberwana, albo coś na akumulatorze.
No, więc wszystko wskazuje na skopany akumulator. Zobaczymy, jak będzie dalej.
Tylko kolejny raz, kurde, że ten akumulator jest świeży.
No.
To jest aż dziwne, żebyś miał takiego pecha, żeby drugi czy trzeci raz.
Ale nie, pamiętaj, o, wtedy ten akumulator był dobry. My niepotrzebnie go wymieniliśmy, bo się okazało, że był problem wtedy z ładowaniem, z, z masą. A radzimy sobie tak, że... Pokażę zaraz. My sobie siedzimy tutaj, kawkę pijemy i zamówiliśmy zamówiliśmy zupkę. O, nie, nie widać, cholera. Natalka, zaraz z tamtej strony. Eee, a tam stoją Afryki. Eee, odpalone.
Na granicy Chorwacji oraz Bośni i Hercegowiny znajdują się ruiny opuszczonej na początku lat dziewięćdziesiątych olbrzymiej bazy lotniczej Zeljava. W czasach swojej świetności była to jedna z największych podziemnych baz lotniczych w Europie i bardzo ważny element systemu obrony powietrznej ówczesnej Jugosławii.
Po ciężkim dniu na moto zlądowaliśmy w Karlovac, więc no nie jest to za daleko, ale było ile stopni, kotek?
Sześć.
Sześć. I co jeszcze z nieba?
I suwa.
Gisuwa, <laughs> deszcz. Eee...
I mocny wiatr.
I co?
I mocny wiatr.
A, no i wiało tak, że Aguś aż się zestresowała, jak sobie z nim poradzić, bo tak wiecie, uff, tak, no niemiło było. No więc yy, stwierdziliśmy, że nie dojedziemy na Węgry, nawet nie dojedziemy do Zagrzebia i lądujemy w Karlowaczu. Yy, natomiast co jest ciekawe, idziemy sobie przez miasto, Patryk wszedł do sześciu albo siedmiu knajp i nigdzie nie ma lanego piwa. Wszędzie z butelki. Zobaczymy, co będzie tutaj.
No.
Łazimy, łazimy po tym Karlowacu i co się okazuje, że tu nie ma żabek. Hej, żabka, otwierajcie się. Zapieprzamy kilometr, żeby dojść do Lidla i kupić cokolwiek, bo zero sklepa, zero. Tak jest?
Tak jest.
Proszę.
Ani żabki, ani małpki.
Na dowód.
A co rano na śniadanie będziemy jeść?
Tosty.
Wake up, we need to get going soon. Don't look back, the sun has replaced the moon. We go on and on and on and on and on and on.
To już nasz czwarty dzień w podróży powrotnej. Co się dzieje, chłopaki?
Tym razem już wiemy na pewno, że akumulator.
I bardzo przepraszam znowu Hondę. Gówno jakieś kupiłeś i masz, a my narzekamy na Hondy nasze, że się psują. No to wina akumulatora.
A teraz wina akumulatora.
Przełożyliśmy, myśleliśmy, że Dawida nie ładuje. Się okazało, że przełożyliśmy mój akumulator, ładuje.
A się okazuje, że ujechałem z ile? Z pięćset kilometrów i elegancko ładuje, wszystko jest dobrze.
Tak. Odpaliliśmy cały czas moją Afrykę, a dzisiaj na trasie zaczęła przerywać, palił się A B S, zaczęła.
I w końcu. To już jakaś cela pewnie, nie? Coś tam się stało na amen.
No już się skończył już do końca, nie? Podejrzewam, że jak teraz by nam zgasł, to byśmy nie odpalili.
I oczywiście, i oczywiście jak zawsze, my mamy kłopot w piątek po południu, w sobotę albo w niedzielę. Bo jest niedziela.
Tak, w deszczu.
No
Dobrze chociaż, że jesteśmy w Zagrzebiu, w dużym mieście, więc
więc wiadomo, że nie kupimy nic, sprawdzaliśmy, wszystko pozamykane. Najprawdopodobniej oni wracają do chaty, my w Zagrzebiu śpimy. Jutro ogarniamy akumulator i jedziemy.
katastrofa. Dawid, ja nie wiem, czy tymi swoimi zębami to pogryziesz.
Ty gotowy?
Tak, jedziemy po bateryjkę.
Kluczyki od Suzuki. Trzeba się, przepro- Trzeba się przeprosić, nie wiem.
Jak ty pojedziesz manualem.
<laughs> Będę jechał na jedynce. Powiedz jak ten, jak udało się znaleźć w ogóle.
Aha, yy, wpisałem w Google'a, yy, czy Chorwacja ma jakieś strony takie jak Allegro, coś takiego i gdzieś ktoś pytał na jakimś forum właśnie i znalazłem dwie takie strony i na jednej z nich spisałem z katalogu Hondy, jaki jest model akumulatora. Wpisałem w tą wyszukiwarkę, wyskoczyła jedna sztuka w jakimś sklepie, akurat w Zagrzebiu. No, także tak, ale był zamknięty, nie?
A to ten sklep, tak? Motopoint czy coś, no.
Tak, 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 ale były na aukcji były podane telefony, także zadzwoniliśmy, na szczęście facet odebrał.
Facet gadał po angielsku, odebra odebrał, gadał po angielsku.
Tak. Chciało mu się nas obsłużyć i tyle. No.
Sprawdził, sprawdził, że nie ma dokładnie tego, tylko ma litowo-jonowy. Podał cenę, no wszystko rewelacja. Mówię, że w ciągu czterdziestu minut będziemy, spoko, on czeka.
Jedziemy, szkoda dnia.
Jedziemy.
No, także nie będziemy dzisiaj już na pewno w domu, na co liczyliśmy po cichu. No ale chociaż będziemy mieć akumulator i posuniemy się troszkę do przodu.
No, na to liczymy. No i szczęśliwie jesteśmy akurat w sklepie. Słuchajcie, mamy baterię, ale jesteśmy w szoku, jak ona jest lekka. Litowo-jonowa, z taką podkładką specjalną, szok. I pan nam tutaj e, pomógł.
Czterokrotnie lżejsze jest w ogóle.
Thank you very much for your help, especially on Sunday. <laughs> Czterokrotnie lżejsza od, od normalnej. Także no, li, liczymy, że to będzie rozwiązanie naszych problemów.
Są, dojechali, coś tam przewieźli, więc jest szansa, że pojedziemy dalej.
Jak tam chłopaki?
Dzień dobry pani. Naprawiamy.
Macie dobre wieści?
No nie wiem, no mamy, mamy akumulator.
Na razie dobre są takie, że mamy akumulator.
Wiesz? Mamy akumulator. A co dalej? Czas pokaże.
Sun to rise again. You don't need to be scared of the dark. And you'll see when the sun comes up again. There's no reason to fall apart. We should wait for the sun to rise.
Dzisiaj w ciągu dnia były takie przygody, że nie udało nam się dojechać do chaty. Nocujemy na granicy ym, Węgier i Austrii, też blisko Słowacji. Na Bookingu znaleźliśmy taki oto apartament. Bardziej to jest jako hotelik, hostelik, nie wiem, w którym są normalnie pokoje dwu-, czteroosobowe, a my mamy dwa połączone dwuosobowe z łazienką wspólną. Self-checking, ale wszystko bardzo ładnie ogarnięte. Bardzo takie, no, w do, dobre jakościowo. Jest wspólne miejsce, w którym można sobie posiedzieć mm, i coś porobić, ale coś, co się właściwie nie zdarza w tego typu miejscach, to oprócz tego, że jest kawa, herbata za free, to jest też wino za free. Jakieś soki, coś, także bardzo, bardzo przyjemnie. Za dwieście osiemdziesiąt złotych za cztery osoby.
Out of my head, out of bed, still sleeping. Could I be dead?
Pokonaliśmy blisko sześć tysięcy kilometrów. Przejechaliśmy dziesięć krajów, jeździliśmy po górach i po wybrzeżu, po szutrach i ekspresówkach. Zjedliśmy mnóstwo niedobrego jedzenia, przeżyliśmy awarię promu w najbardziej niedostępnym miejscu w Albanii. Poznaliśmy wiele ciekawych osób. A to wszystko w czasie, gdy ostatni wyjeżdżający turysta zapomniał już o Albanii.
Dzisiaj piętnaście stopni, no dobra, przesadzam, trzynaście do czternastu stopni. Jesteśmy w Austrii, mamy pół godziny do granicy z Czechami. Eee, no i tam około prawie pięciu godzin do Polski. Tankowanko i lecimy dalej. Tankowanko dlatego, że w Austrii jest najtaniej i najlepsze paliwo.
Najtańsze paliwo od początku wyjazdu.
W Austrii, rozumiecie, nie? Świat zwariował. Także lecimy dalej. Odpukać Afryki odpalają.
Once in a while, I get tired of talking. I put on a smile and let my alter ego out. Wherever I will go, the stains will always show. I'm trapped inside a fake reality. Better days will never come for me. How can I be honest with myself when I'm always playing someone else?
Dziękujemy Wam, że byliście z nami. Teraz na filmach, jak i w trakcie naszego wyjazdu, obserwując nasze relacje na Facebooku i Instagramie.
I'm trapped inside a fake reality. Better days will never come for me. Trapped inside a fake reality. Better days will never come for me. How can I be honest with myself when I'm always playing someone else?